Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Emergency Hamburg na Robloxie oczywiście. No jak już może zauważyliście, e, odcinek dzisiaj e, jest z bycia strażakiem i widzowie, nigdy nie byłem na Robloxie tutaj mm, strażakiem. Nie wiem wszystko, jak to dokładnie działa, ale mamy wąż strażacki, mamy nawet piłę, tu różne tego typu rzeczy strażackie, tak. E, No i oczywiście czekamy na wezwania, tak? E, Tutaj był pożar, ale no po prostu byłem tam i powiem wam, widzowie, że jakiś inny strażak to załatwił, taki, który miał osobówkę taką, to chyba był ten Fire the Commander, tak? I to był bardzo mały pożarek, bo to tylko dwa drzewka się paliły. E, No ale dobra, skoro jeszcze czekamy, oczekujemy na pożar, to widzowie, pozwólcie, że oprowadzę was po mojej remizie, tak? W której pracujemy dzisiaj. To jest kuchnia z balkonem. Wow, fajnie wygląda, co? Tak, to jest kuchnia z balkonem, więc jakbyśmy zgłodnieli czy coś, to tutaj mamy kuchnię. Yy, I zobaczcie tu, jak pięknie wygląda remiza. I tu możemy sobie... Ej, na róże zjechać możemy. No. Tutaj, tam jakiś pokój na końcu, a tu mamy co? Kolejne piętro. No, tu już ma, mamy biura, zobaczcie, office. Meeting room. Zobaczcie, jak fajnie tutaj zrobione to. A tam, tam jest, a, balkon, okej. Okay. No więc remizę żeśmy sobie zwiedzili, tak? Wszystko fajnie. Yy, ogólnie zobaczymy sobie, jak to jest tutaj na tym serwerze. Czy rządzi policja? No, dziesięciu policjantów, to raczej prawdopodobne jest to, że yy, policja tutaj rządzi. A, no jako strażak mamy też takie, o, takie rzeczy. Mamy też taką taśmę. No tylko, że ta taśma nic nie robi, no to po prostu tylko tak oznacza, tak? No i... no i sandbag. A... Aha! Okej, paliwo z drogi, tak? Okej, rozlane paliwo, okej, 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 okej. No i tak to wygląda. No i mamy wąż, tylko wąż musimy chyba gdzieś podłączyć na tym, tym, nie? Tak. Także, no widzowie, mm, odezwę się do was, e, gdy będzie już jakieś wezwanko, tak? No. Widzowie, alarm! Pożar! Pożar! Zjeżdżamy na róże i ruszamy. Aha, fajnie nam przy- Yy, przyjmujemy oczywiście pożar, w sensie tutaj, żeby mieć G P S a. Jedziemy. Jedziemy, widzowie, na pierwszy mój pożar. Uuu, daleko. Tu port się pali, widzowie. Ależ pięknie się wyrobiłem tu na zakręcie. No i powiem wam, widzowie, tak. Miejmy nadzieję, że to jest jakiś w miarę duży pożar, co nie? No bo... Co by nie mówić. Co by nie mówić. Chciałbym się nauczyć tego zawodu, jak, jak, jak się gasi, nie? Jak e, ogólnie to wygląda, wiecie, widzowie, nie? Powiedzmy sobie szczerze, że ten wóz strażacki nas, on, on, on za szybki nie jest, prawda? <gasps> Widzowie, cały port się pali. O mój Boże. A gdzie jest jakiś hydrant? Widzowie, musimy szukać hydrantu. Cały port się pali. Tu jest. O mój Boże. Yy, nie to. Dobra, lecimy. Lecimy to ugasić. Miejmy nadzieję, że starczy nam długość węża. Miejmy taką nadzieję, widzowie, bo no może być ciężko. Trochę to daleko. O, tu jest, ale żem gafę odwalił, co? To może byśmy... A nie, nie, to... Okej. Gasimy. Okej. Ej, sporo expa się tutaj dostaje. Dobra. Nie, jeszcze, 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 jeszcze. Ej, widzowie, tutaj zobaczcie, że tutaj aż tam na samą górę trzeba. No powiem wam tak. Jeśli to cały tutaj port się pali, oj, to trochę sobie wbijemy expa, wiecie? Okej. No mogłem tu podłączyć, ale nie widziałem.
Okej. Kiepsko to czasami z kamerą. Czy ja mogę... Uuu, widzowie, zobaczcie. Tak to się gasi pożary. No. Pierwszej osoby można tutaj. Znaczy, ogólnie cały czas można, tylko że tutaj przy tym gaszeniu pożaru, to powiem wam widzowie, że to najlepiej to pasuje. No ale sporo expa nawet idzie, nie? No, a to jest te-, ten sam exp co do medyka, więc kurczę, fajnie. Bo będziemy mogli sobie medyka lepszego odblokować. Mm, powiem wam, że medyk mi się strasznie podoba. Uff, widzowie, cała druga strona się jeszcze jara. I mam wrażenie, że ten wąż... Wow. Że ten wąż jeszcze długo, długo, długo się nie wyczerpie. W sensie, że możemy tak, wiecie, nie? Z daleka bardzo podpiąć to. No okej. Chyba widzowie jestem jedynym strażakiem na serwerze, bo nie widzę innych zastępów. Ale czy to źle? No chyba dobrze, bo exp mam cały dla siebie, tak? Zobaczcie, dwadzieścia ognisk tutaj było, nie? Punktów zapalnych. I to tyle, tak. To można powiedzieć, że pożar ugaszony. Świetnie. Świetnie. Odłączamy to. Jeszcze zrobimy, wiecie widzowie co? Zrobimy jeszcze tutaj taką przejażdżkę i zobaczymy, czy, czy to na pewno wszystko. Y, Czy czegoś na przykład nie przeoczyłem, bo wiecie jak to może być, nie? Dobra. O kurde, tu jakiś wypadek drogowy, widzowie. Jedziemy od razu na... O, to jest tutaj!
Czy to jest robota dla nas? Bo czym ja mam to, to, to... Aha! Piłą, okej. Okej, okej, okej. No to zobaczcie, dwa wezwania w jednym momencie, nie? I na pożar, i na jakieś tutaj śmieci wyrzucone. No i zobaczcie, prawie dwieście expa praktycznie od tak, od tak. No, to jest dużo. Powiem wam szczerze, że na strażaku się można łatwo tutaj wbić expa, nie? A no, jeśli chodzi o zarobki, to nie spodziewam się cudów, bo wiecie, do tej pory sprawdziłem już wiele zawodów i tak dalej. I do tej pory... No co za... No debil. I najbardziej się finansowo oczywiście opłaca być bandytą, no to tak... Tak jest jak jest, no tutaj jestem brutalnie szczery możliwe. A, tu jako passenger można. Ale no tak jest, widzowie, no tak jest. Dobra, widzowie, wracamy na remizę strażacką, oczywiście, że tak. I myślę, że jeśli po drodze nie będziemy mieli żadnych wezwań na strażaka, to sobie oddamy służbę, tylko żeby po prostu albo przy... sprawdzimy, ile by to było już. No dwieście trzydzieści expa w ogóle, powiem wam szczerze, to jest bardzo dużo. Na policji to w ogóle jest chyba najgorzej yy, wbijać tego expa, powiem wam szczerze. Na policjantach jest najgorzej, najciężej. Oj, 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 dwa zastępy strażackie, widzowie jadą tam. Oni nie wiedzą, że i pożar, i to zostało już rozwiązane, nie? Ale to tym bardziej jestem teraz przekonany, żeby y, oddać służbę i wejść na medyka. No bo zobaczcie, widzowie, jest czterech fire department albo medyków. Medyk chyba tylko jeden jest. Napad tu w ogóle. No. Ty, gdzie, gdzie ja poje... Aha, bo tu się zapatrzyłem. Standardowo. Dobra, ja pojadę tędy, będzie szybciej. No, jeśli chodzi o expa i tak dalej, całkiem przyjemnie, przyjemnie na strażaku. No tylko, że zobaczcie, że gdybym na przykład na tym pożarze był z dwoma innymi zastępami z e, straży pożarnej, e, no to bym zarobił dużo mniej tego expa, tak? Bo to poszłoby na trzy osoby, to... to wiecie, o co chodzi, nie? No, to nie byłoby tak kolorowo.
Dobra, ile by to było? Ty, cztery tysiące tak o? Dobra, widzowie, to nie jest wcale takie, takie złe, to dobre. To to jest i dobrze płatne. I, i jeśli chodzi o expa, to całkiem y, przyjemnie tutaj y, to jest, co nie? O, zobaczcie, odznaka. Tak jest, ratowałem życie, no. Może, można tak powiedzieć. No dobra, widzowie, tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się. Piszcie w komentarzach, yy, z jakie, jakie odcinki byście chcieli. Czy te bandyter, bandyterkę, czy, czy może jakąś policję, undercover. No piszcie, piszcie, piszcie w komentarzach. Mm, Ja czytam wszystkie komentarze. Pa!